Stałam tam, w samym sercu warszawskiego balu charytatywnego, z kieliszkiem szampana w dłoni, kiedy ona, ta suka o idealnych lokach i diamentach na szyi, chwyciła mój naszyjnik i roześmiała się prosto w twarz. To wygląda jak tandeta z bazaru na Pradze, kochanie. Twój mąż musi cię naprawdę nienawidzić. W tamtej chwili, gdy tłum wokół nas zamarł w ciszy pełnej szeptów, nie wiedziałam jeszcze, że jej słowa staną się iskrą, która spali jej świat na popiół, bo jutro miałem podpisać akt spadkowy po wuju, wart fortunę, której ona nigdy nie pojmie. A ja... Ja już planowałam, jak jej uśmiech zamienić w krzyk rozpaczy, krok po kroku, bez litości, bo zdrada nie zasługuje na przebaczenie. Warszawa zawsze była dla mnie labiryntem wspomnień, te wąskie uliczki Starego Miasta, gdzie każdy kamień szeptał historię miłości i strat. Ale tej nocy, w sali balowej hotelu Bristol, wszystko się zmieniło. Miałam na sobie prostą, czarną sukienkę, którą kupiłam na wyprzedaży w Zarze, i ten stary naszyjnik z pereł, pamiątkę po matce. Nic wielkiego, ale nosiłam go z dumą, bo symbolizował stabilność, którą budowałam z Markiem przez dziesięć lat małżeństwa. Marek, mój mąż, ten ambitny prawnik z kancelarii na Nowym Świecie, który obiecywał mi gwiazdy z nieba. A ja... Ja byłam tą cichą księgową, która rezygnowała z awansów, by wspierać jego karierę. Głupia, naiwna Ola. Weszliśmy na bal ręka w rękę, on w smokingu szytym na miarę, ja z lekkim uśmiechem, udając, że pasuje do tego świata błyszczących garniturów i sukienek od projektantów. Marek szeptał mi do ucha, jesteś najpiękniejsza, kochanie. Pamiętaj o tym. Ale jego oczy już wtedy uciekały na tamtą kobietę po drugiej stronie sali. Kasia. Katarzyna Nowak, gwiazda agencji reklamowej, z ustami pomalowanymi na krwistą czerwień i dekoltem, który przyciągał spojrzenia jak magnes. Widziałam, jak ona patrzy na niego z tym drapieżnym uśmieszkiem, jakby wiedziała coś, czego ja nie wiem. Nie wiedziałam. Jeszcze nie. Ale coś we mnie drgnęło, ten instynkt, który kobiety mają, jak szósty zmysł. Kiedy podeszliśmy do stołu z przekąskami, ona pojawiła się nagle, niby przypadkiem. Marek! Dawno się nie widzieliśmy. Zawołała, tuląc się do niego zbyt mocno, zbyt długo. Jej perfumy, ciężkie i egzotyczne, wdarły się w moje nozdrza jak trucizna. Marek odsunął się lekko, ale jego policzki poczerwieniały. Ola, to Kasia, moja dawna koleżanka z uniwersytetu. Koleżanka. Jasne. Rozmowa potoczyła się gładko, zbyt gładko. Ona trajkotała o swoich sukcesach, kampanie dla wielkich marek, wyjazdy do Mediolanu, apartament z widokiem na Wisłę. Ja kiwałam głową, popijając szampana, czując się coraz mniejsza. A potem to się stało.
Sięgnęła po mój kieliszek, niby żartując, i jej wzrok padł na mój naszyjnik. O matko, co to za cudo! Wygląda jak coś z lumpeksu na Muranowie. Marek, naprawdę dajesz żonie takie tandety? Musisz ją kochać po macoszemu. Jej śmiech był ostry, jak szkło rozbijane o podłogę. Tłum wokół nas zamilkł, kilka głów odwróciło się w naszą stronę. Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy, jak te perły na mojej szyi nagle ważą tonę. Marek zaśmiał się nerwowo. Kasia, przestań. Ola ma gust. Ale jego głos brzmiał fałszywie, jak aktor zapominający roli. Chwyciłam naszyjnik, zaciskając palce na perełkach, i spojrzałam jej w oczy. To pamiątka po matce. Wartość sentymentalną. Ona uniosła brew, jej usta wykrzywiły się w drwinie. Sentymentalna? W tym świecie. Dziewczyno, sentymenty nie płacą rachunków. Potrzebujesz diamentów, nie wspomnień. I wtedy odsunęła się, obracając się na pięcie swoich szpilek Louboutin, zostawiając mnie z tym palącym upokorzeniem. Wróciliśmy do domu w milczeniu. Marek próbował żartować po drodze, coś o tym, że Kasia zawsze była zbyt bezpośrednia, ale ja nie słuchałam. Leżałam tej nocy w naszym łóżku na Mokotowie, patrząc w sufit, a w głowie odtwarzałam jej słowa raz za razem. Tandeta. Macoszemu. Dlaczego to bolało tak bardzo? Bo wiedziałam, że to nie tylko o biżuterię chodzi. To o mnie, o Olę, która nigdy nie była wystarczająco błyszcząca dla jego świata. A Marek? On spał obok, chrapiąc cicho, nieświadomy burzy, która się we mnie rodziła. Następnego ranka obudziłam się z decyzją. Zadzwoniłam do kancelarii notarialnej na Żurawiej. Wujek Stefan, ten ekscentryczny wuj z Gdańska, zmarł dwa miesiące temu, a ja byłam jego jedyną spadkobierczynią. Nie mówiłam o tym Markowi, uznałam, że to moja sprawa, drobna sprawa rodzinna. Ale kiedy notariusz otworzył teczkę, moje serce stanęło. Niedrobna. Fortuna. Akcje w stoczni, nieruchomości w Sopocie, konto z milionami złotych. Pani Olgo, to około piętnaście milionów. Podpisujemy dziś. piętnaście milionów. A ona śmiała się z moich pereł. Wróciłam do domu z aktem w torebce, czując, jak ziemia pod moimi stopami się zmienia. Marek był w pracy, ale wysłał S M S. Kocham cię. Zapomnij o wczoraj. Zapomnieć? Nie. To był początek. Zaczęłam grzebać w jego telefonie, kiedy wyszedł pod prysznic. I znalazłam wieczorne wiadomości. Tęsknię za tobą, kochanie. Ola nigdy nie zrozumie. Zdjęcia. Ich zdjęcia. W jego biurze, w jej apartamencie. Zdrada. Głęboka, brudna zdrada.
Siedziałam na podłodze łazienki, łzy spływały mi po twarzy, ale nie były to łzy słabości. To była wściekłość. Czysta, paląca wściekłość. Kasia nie wiedziała o spadku. Marek też nie. Ale wkrótce dowiedzą się. I zapłacą. Za każdy śmiech, za każde kłamstwo. Zaczęłam planować dyskretnie, metodycznie. Najpierw prawnik. Potem detektyw. A na końcu zemsta, która smakuje jak sprawiedliwość. Dni mijały w napięciu. Udawałam normalność, gotowałam obiady, śmiałam się przy kolacji. Ale w nocy czytałam raporty detektywa. Kasia miała długi, jej agencja wisiała na włosku, a Marek inwestował w nią dyskretnie. Idealne. Zaczęłam inwestować w siebie, nowa fryzura w salonie na krakowskim przedmieściu, lekcje autoprezentacji, konto na LinkedIn. Stawałam się kimś innym. Silniejszą. Ostrzejszą. Pierwszy ruch był subtelny. Wysłałam anonimowy e-mail do jej szefa z dowodami na kradzież pomysłów w agencji. Nic wielkiego, ale wystarczyło, by wstrząsnąć jej krzesłem. Widziałam to na jej twarzy, kiedy spotkaliśmy się przypadkiem w kawiarni na Nowym Świecie. Ola, co tu robisz? Zapytała, jej oczy zmrużone. Uśmiechnęłam się. Piję kawę. A ty? Wyglądasz na zmartwioną. Roześmiała się nerwowo. Biznes. Zawsze biznes. Ale wiedziałam, że to dopiero początek. Zemsta nie jest sprintem, to maraton, gdzie każdy krok mierzy się w milimetrach bólu. Po tym e-mailu Kasia straciła jednego klienta, małego, ale prestiżowego. Widziałam, jak jej kariera zaczyna się chwiać, jak te idealne loki tracą blask. A Marek? On był ślepy. Nadal wracał do domu z bukietami róż, szepcząc przeprosiny za tamten wieczór. Kasia to przeszłość, Ola. Jesteś moją przyszłością. Przeszłość. Jasne. Ale ja wiedziałam o ich spotkaniach w hotelu europejskim, o tych godzinach, które spędzał w pracy. Zatrudniłam drugiego detektywa, specjalistę od finansów. Okazało się, że Kasia nie tylko zdradzała ze mną Marka, ona go doiła. Kredyty na jej imię, podpisane jego ręką. Miliony złotych, które mógłbym uratować, gdybym tylko. Ale nie ratowałam. Zamiast tego skonsultowałam się z moim nowym prawnikiem, panem Kowalskim z kancelarii na Alejach Jerozolimskich. Starszy mężczyzna o siwych skroniach i oczach, które widziały zbyt wiele rozwodów. Pani Olgo, mamy podstawy do oskarżenia o oszustwo. Ale jeśli chce pani zemsty. Czystej, bez sądu. Proponuję inną ścieżkę.
Ścieżka, którą wybrałam, była mroczna, ale logiczna. Założyłam fundację Perły Przyszłości, niby charytatywną, dla kobiet w trudnej sytuacji. Ale w rzeczywistości to była pułapka. Zainwestowałam część spadków w akcje jej agencji dyskretnie, przez pośredników. A potem, na kolejnym balu, tym razem w Filharmonii Narodowej, pojawiłam się jako nowa ja. Suknia od Viard, naszyjnik z diamentami wartymi fortunę, włosy upięte w elegancki kok. Marek zamarł, kiedy mnie zobaczył. Ola! C E O. Jak? Uśmiechnęłam się. Dziedzictwo, kochanie. Wujek miał więcej, niż myślałam. Kasia była tam, oczywiście. Wpatrywała się we mnie z niedowierzaniem, jej kieliszek zamarł w pół drogi do ustęp, podeszłam do niej pierwsza, z gracją, której wcześniej mi brakowało. Pamiętasz mój naszyjnik? Ten tandetny? Szepnęłam, muskając jej ramię. Jej oczy rozszerzyły się. Ola, to... Wow! Wyglądasz inaczej. Roześmiałam się cicho. Pieniądze zmieniają perspektywę. A twoja agencja? Słyszałam, że macie problemy. Może mogłabym pomóc? Jako inwestorka. To był haczyk. Zgodziła się na spotkanie następnego dnia, jej oczy błyszczały chciwością. Spotkanie w jej biurze na placu Piłsudskiego było mistrzostwem. Siedziałam naprzeciwko z teczką pełną cyfr, pokazując, jak moja fundacja mogłaby uratować jej firmę. Podpisała umowę pięć milionów na restrukturyzację, w zamian za udziały. Ale w drobnym druku. Klauzule, które pozwalały mi kontrolować decyzje. Zaczęłam powoli. Nowe kontrakty, które faworyzowały moich sojuszników, cięcia kosztów, które dotknęły jej ulubionych projektów. Widziałam, jak Siemiota dzwoniła do Marka, błagając o radę, nie wiedząc, że on też jest w mojej sieci. Marek zaczął zadawać pytania. Ola, skąd te pieniądze? Ta fundacja. To poważna sprawa. Odpowiedziałam spokojnie, patrząc mu w oczy, to moja przyszłość, Marek. Bez ciebie. Zbladł. Tej nocy znalazł w szufladzie raport detektywa, zostawiłam go tam celowo. Krzyczał, kiedy wróciłem do domu. Co to ma znaczyć? Spotkania z Kasią. Kłamstwa. Usiadłam na kanapie, spokojna jak nigdy. To samo, co ty mi robiłeś. Ale ja nie kłamię. Ja działam. Rozwód był nieunikniony. Złożyłam papiery następnego dnia, z adwokatem Kowalskim u boku. Marek błagał, płakał nawet pierwszy raz od lat. Ola, proszę, to był błąd. Kocham cię. Ale jego słowa brzmiały pusto, jak echo w pustym pałacu. Podpisał, oddając mi dom, oszczędności, wszystko. Kasia. Ona straciła agencję, sprzedałam udziały firmie z Niemiec, która zwolniła połowę personelu, w tym ją.
Bezrobotna, z długami po szyję. Ale to nie koniec. Wysłałam jej paczkę mój stary naszyjnik z pereł, z bilecikiem, tandeta, ale bezcenna. Smacznego. Jej S M S przyszedł tej nocy, ty suką. Jak mogłaś? Odpowiedziałam, jak ty z uśmiechem. Czułam smak zwycięstwa, ale też pustkę. Zemsta bolała nie ją, ale mnie. Bo w tym wszystkim straciłam nie tylko męża, ale cząstkę siebie. Dni po rozwodzie były jak mgła nad Wisłą gęste, duszne. Spacerowałam po Łazienkach Królewskich, patrząc na pawie, które wydawały się wolne, ale uwięzione w klatce. Marek próbował kontaktu, kwiaty, listy, nawet wizyta pod drzwiami. Ignorowałam. Kasia zniknęła z Warszawy, podobno uciekła do Krakowa, do matki. Ale wiedziałam, że wróci. Zemsta nigdy nie kończy się na jednym ciosie. Zaczęłam terapię nie dlatego, że żałowałam, ale bo musiałam zrozumieć, dlaczego ta furia we mnie rosła. Psycholog, pani Ela z gabinetu na Tamce, mówiła o traumie zdrady, o tym, jak tu H N staje się trucizną. Ale ja nie chciałam leczyć, chciałam kontrolować. I wtedy dostałam list od notariusza. Kolejny spadek? Nie. Od wuja ukryty fundusz na sytuacje awaryjne. Pięć milionów więcej. Los się śmiał. Upokorzenie Kasi było słodkie, ale krótkotrwałe jak wino, które szybko wyparowuje. Prawdziwa ciemność czaiła się we mnie w tych nocach, kiedy budziłam się z krzykiem, widząc twarz Marka obok innej. Warszawa, ta moja kochana Warszawa, stała się labiryntem cieni. Uliczki na Powiślu, gdzie kiedyś spacerowaliśmy, teraz budziły mdłości. Zmieniłam adres, nowy apartament w wieżowcu Złote Tarasy, z widokiem na Pałac Kultury. Luksus, który kupiłam za pieniądze, ale serce pozostało puste. Zaczęłam śledzić ich nie przez detektywa, ale osobiście. Marek wrócił do kawalerki na Pradze, próbując odbudować karierę. Spotykał się z Kasią potajemnie, w tanich barach na Saskiej Kępie. Widziałam ich raz, trzymali się za ręce, szeptali. Ból był ostry, jak nóż w żebrach. Dlaczego to robiłam? Bo zemsta wymaga paliwa, a nienawiść była moim jedynym źródłem ciepła. Następny krok był ryzykowny. Skontaktowałam się z jej byłym wspólnikiem, tym z agencji, którego zwolniła. Mężczyzna z urazą, gotowy na współpracę. Razem sfabrykowałmy dowody nie fałszywe, ale wyolbrzymione, jej a kreatywne pożyczki z funduszy firmy. Anonimowy tip do prokuratury i bum, śledztwo. Kasia została wezwana na przesłuchanie, jej twarz na pierwszej stronie Gazety Wyborczej, gwiazda reklamy w tarapatach finansowych.
Marek spanikował. Zadzwonił do mnie po raz pierwszy od rozwodu. Ola, to ty. Proszę, powiedz, że to nie ty. Śmiałam się w słuchawkę. Dlaczego, Marek? Bo boli. Smakuj to. Odłożył, a ja poczułam mdłości. To nie była sprawiedliwość, to była tortura. Ale nie mogłam przestać. Spotkałam się z nim w kawiarni Wedla na Szpitalnej. Siedział skulony, starszy o dziesięć lat. Dlaczego nas niszczysz? Co ci dało to dziedzictwo? Odpowiedziałam cicho, wolność. I prawdę. Wtedy opowiedział wszystko, jak zaczął z Kasią na konferencji w Berlinie, jak obietnice stały się kłamstwami, jak planował odejść ode mnie. Słuchałam, kiwając głową, a w środku coś pękało. Nie nienawiść, żal. Żal za latami, które straciłam na kłamstwa. Idź, Marek. Ale pamiętaj, każdy twój krok to mój. Wyszedł, a ja płakałam po raz pierwszy od miesięcy. Kasia przyszła do mnie sama. Zapukała do drzwi o północy z rozmazanym makijażem i butelką wina. Ola, błagam. To koniec. Pomóż mi. Wpuściłam ją, patrząc, jak się łamie. Opowiadała o samotności, o ambicjach, które ją zżarły, o tym, jak Marek był tylko ucieczką. Nie jestem potworem. Byłam zraniona. Kiwałam głową. Ja też. Dałam jej wino, wsłuchiwałam się. A potem, kiedy zasnęła na kanapie, skopiowałam jej telefon, hasła, kontakty, sekrety. Rano obudziłam się z planem. Nie zniszczę jej całkowicie, nie jeszcze. Zamiast tego zaproponowałam pomoc. Nowa praca w mojej fundacji, niska pensja, ale stabilna. Zgodziła się, zdesperowana. Pracowała pod moim okiem, robiąc kawę, pisząc raporty. Widziałam, jak się kurczy z lwicy w mysz. Marek próbował ją ratować, ale ja blokowałam konflikt interesów, mówiłam jego szefowi. Konflikty rosły. Wewnętrzne. Pani Ela na terapii pytała, czy to ty, Ola? Czy to zemsta, czy strata? Nie odpowiadałam. Ale w lustrze widziałam oczy matki te same, pełne bólu. Spadek nie wypełnił dziury, tylko pogłębił ją. A jednak kontynuowałam. Kolejny bal, tym razem w Zamku Królewskim. Pojawiłam się z nowym towarzyszem, przystojnym biznesmenem z Gdańska, zięciem wuja. Kasia patrzyła z daleka, jej oczy pełne zazdrości. Marek nie przyszedł. Podobno stracił pracę.
Nocą śniły mi się perły tonące w Wiśle, ciężkie, duszne. Budziłam się zlana potem, zastanawiając się, czy zemsta to wolność, czy kajdany. Zima w Warszawie jest bezlitosna, śnieg pada na krakowskie przedmieście jak biała kurtyna, ukrywając grzechy. Ja stałam w swoim apartamencie, patrząc na ośnieżoną Wisłę, planując ostateczny cios. Kasia pracowała dla mnie od trzech miesięcy, jej duma kruszyła się z każdym zadaniem. Dziękuję, Ola. Naprawdę mi pomogłaś, mówiła, ale jej oczy błagały o więcej. Marek. On zniknął, plotki mówiły o ucieczce do Poznania, do starego kumpla. Ale wiedziałam, że wróci. Zawsze wracają. Zainwestowałam w terapię dla niej nie z litości, ale by ją złamać od środka. Wspólne sesje z panią Elą, gdzie Kasia płakała o swojej matce, o biedzie w dzieciństwie na blokowiskach Ursynowa. Słuchałam, kiwając głową, a w głowie układałam puzzle. Jej słabości to moje bronie. Jesteś silna, Kasiu, mówiłam. Ale czasem trzeba wybaczyć sobie. Ona kiwała, nie wiedząc, że ja nie wybaczam. Następny ruch. Oferta dla Marka. Zadzwoniłam do niego, głos drżący, niby z żalu. Wróć. Porozmawiajmy. Spotkaliśmy się w restauracji Podwale dwadzieścia pięć, przy świecach i winie. Przyszedł, zgarbiony, z brodą. Ola, przepraszam. Byłem idiotą. Opowiedział o bezsennych nocach, o winie, którego zżera. Dałam mu nadzieję, pracę w mojej fundacji jako konsultant prawny. Zgodził się, oczy błyszczące. Ale umowa. Z klauzulami, które pozwalały mi monitorować każdy jego ruch. Teraz mieli oboje pracować dla mnie pod jednym dachem, w biurze na Nowogrodzkiej. Widziałam iskry ich spojrzenia, ukradkowe dotyki w windzie. Ból wracał, ale kontrolowany, jak ogień w kominku. Zorganizowałam team building, weekend w Zakopanem, w luksusowym spa. Oni pojechali razem, ja obserwowałam z daleka, przez kamery. Ich noc szepty, pocałunki. Nagrywane. Idealne. Wrócili zmienieni, bliżsi, ale ostrożni. Ja udawałam nieświadomość, organizując kolację, gdzie opowiadałam o nowym życiu. Spadek dał mi siłę. Wybaczyć? Może. Ale w środku gotowałam. Kulminacja nadeszła na wigilijnym przyjęciu fundacji w pałacu w Wilanowie. Śnieg padał za oknami, choinki błyszczały. Postawiłam wino, drogie, i puściłam nagranie dyskretnie na tablecie w prywatnym pokoju. Zaprosiłam ich tam, niby na rozmowę.
Słuchajcie tego, powiedziałam, wciskając play. Ich głosy wypełniły pomieszczenie, kocham cię, Kasiu. Ola to przeszłość. Twarze zbladły. Marek upadł na kolana. Ola, nie. Kasia krzyknęła, ty nas szpiegowałaś. Jesteś chora. Roześmiałam się pierwszy raz szczerze. Chora. Wy mnie otruliście. A to... To antidotum. Zakończyłam ich umowy natychmiast. Marek błagał o drugą szansę, Kasia o przebaczenie. Ale ja... Ja wyszłam w śnieg, czując chłód na policzkach. Wolna. Nie. Złamana. Ale zemsta smakowała słono. Wiosna przyniosła topnienie nie tylko śniegu, ale i moich złudzeń. Warszawa budziła się do życia, tulipany na Saskiej Kępie kwitły, ale ja czułam się jak zwiędły liść. Po tamtej nocy w Wilanowie Marek zniknął naprawdę. List pożegnalny, przepraszam. Nie zasługuję. Kasia próbowała walczyć proces o zniesławienie, ale mój prawnik Kowalski rozbił to w pył. Straciła wszystko, przyjaciół, reputację, duszę. Ja. Fundacja rosła, spadek mnożył się w inwestycjach. Ale pustka gryzła. Spotykałam się z panią Elą częściej, sesje w jej gabinecie, z widokiem na tamę. Zemsta dała ci kontrolę, ale kosztem empatii, mówiła. Kiwałam głową, ale w głębi duszy wiedziałam, to nie koniec. Planowałam finał niedestrukcyjny, ale ostateczny. Spotkanie we trójkę w neutralnym miejscu, kawiarnia na Nowym Świecie. Przyjechali osobno. Marek, wychudzony, z oczami psa. Kasia, z podkrążonymi oczami, bez makijażu. Usiadłam między nimi, z kawą w dłoni. To koniec gry, powiedziałam. Opowiedziałam wszystko: ból, łzy, noce bez snu. Nie nienawidzę was. Żałuję nas. Marek płakał, Kasia kiwała głową. Dałam im ostatnią szansę, nie dla nich, dla siebie. Idźcie. Żyjcie. Ale pamiętajcie. Odeszli, a ja zostałam z perłami matki na szyi. One nie były tandetne, były prawdziwe. Lato w Warszawie jest gorące, lepkie jak pot z winy. Miesiąc po spotkaniu dostałam list od Marka, adres w małym miasteczku pod Radomiem, nowa praca jako nauczyciel. Uczę dzieci prawdy. Dziękuję za lekcję. Kasia. Wróciła do agencji, na dnie, ale walczy. S M S, przepraszam. Byłam ślepa. Ja stałam na moście Poniatowskiego, wiatr we włosach, patrząc na fale. Spadek. Oddałam większość na fundację prawdziwą dla zdradzonych kobiet. Perły? Sprzedałam, kupiłam nowe nie diamenty, ale szmaragdy, zielone jak nadzieja.
Zemsta skończyła się nie wygraną, ale pokojem. Bolesnym, kruchym. Warszawa szeptała, witaj z powrotem, Ola. I ja wróciłam cała, ale naznaczona. Koniec. Nie. Życie to nie bajka. Ale sprawiedliwość. Ona istnieje w lustrze moich oczu.